Moi kochani, teraz rozumiem ten sen z tymi ptakami, delfinami. Widzicie, jak to się wszystko tutaj klaruje. 20 minut temu, tak jak delfiny były, po prostu ten sen oznaczał ptaki, że będą to robić ptaki i delfiny, to co teraz właśnie robią. I uciekają po prostu, bo coś się wydarzy wielkiego. Także pokazuję Wam za chwilę pod linkiem tutaj poniżej link, co robią te ptaki. Właśnie jak ja widziałam je w tym śnie, że właśnie z tamtej strony, gdzie one leciały, a akurat ta kamerzysta może ustał, nie wiem, ale tak właśnie widziałam, jak właśnie te ptaki leciały właśnie z tamtej strony i jest ich po prostu ich chmara. Także tutaj mam fajną tutaj grupę dziewczyn, które naprawdę wysyłałam takie właśnie mi filmiki i linki i to się działo, słuchajcie, 20 minut, 20 godzin temu. Delfiny też robiły to wczoraj, to co robiły właśnie w tym filmiku, co macie wcześniej. Także powiem Wam, świadoma jestem tego, że to sen od Boga, który pokazuje, co się dzieje, abyśmy byli gotowi i właśnie módlmy się, słuchajcie, módlmy się, ponieważ jest po prostu to bardzo mocno nam potrzebne, abyśmy może, nie wiem, za chwilę byli pochwyceni, nie wiem, ale po prostu, słuchajcie, dzieje się naprawdę. Kolejny raz Bóg nas uprzedza, pokazuje. A teraz samolot znowu lata? Że naprawdę coś będzie lada moment po prostu. Także proszę Was, módlcie się do Boga, przychodźcie, pracujcie, jak pracujecie, ale żeby nasze serce po prostu było czyste do Pana Boga. Link macie oczywiście poniżej, dlatego tylko chciałam na chwilkę się tu do Was nagrać. Naprawdę bardzo, bardzo ważne.